Mm. Chciałam sobie robić tak kilkanaście pu... Znaczy nie kilkanaście puszek, tylko po prostu sobie pograłem w Brawl Starsa. Mm. Dobra. Chciałam dzisiaj zrobić jakąś nową postać. Mm. A wy w komentarzach napiszcie, ile wy macie postaci i czy macie jakąś legendę, a jak macie, to jaką. Dobra. Mm. To my sobie pogramy gra duo, może Penny. Dobra, będzie dobrze. Dobra, gramy. Abyśmy to wygrali. Dobra. Ja tak jeszcze ogólnie nie umiem za dobrze grać w Brawla, ale może mi się uda. Dobra. Zobaczcie. Mm, lecimy. O, tu się kampi. Kampi się tu. O, ale lagi są trochę. To przez tego. O. Aj, prawie. Ała, słuchajcie, umarłem. Dobra. Ej, nie, proszę, nie, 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 nie. Przegramy to, przegramy. Przegr... Ale Nita, dobrze, to... O, nie, Nita, uciekaj. Dobra, słuchajcie, jak my to przegramy, to ja nie wiem. Dobra, ja już się odrodziłem. Szybko biorę tą skrzynkę. Dobra, o, jeszcze tam jest, ale po nią nie idę. Nie, Nita, ja już po nią nie idę. Dobra, słuchajcie. Mm. Dobra. Ciekawe, czy ktoś tu się kampi. O, dzień dobry. Ale dobrze. O nie, słuchajcie, umieram, umieram, umieram. Umarłem. Ej, Nita, Jezus, Nita, uciekaj, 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 uciekaj. No i przegraliśmy, ale dobra, nieważne. No, dobrze, niestety przegraliśmy, ale to jakoś... Mm, dobra, nieważne. Weźmiemy sobie inną postać. Mm. Napiszcie w komentarzach koniecznie, jaką postać. Mm. Może sobie Szelką zagramy? Dobra, dawajcie. Nie spoczko trochę. On ma bardzo dobrego ulta. Ja kiedyś Leona zabiłem z ultem, ale to... Dobra, idziemy, idziemy. O, gram z tym, z Bo. <gasps> Patrzcie. O, nie. Okej. Okay. Dobra.
Albo napiszesz w komentarzach, czy oglądasz, czy jesteś chłopakiem, czy dziewczyną. Koniecznie wam przypnę serduszka, jak to napiszecie. Ej, umarłem. No dobra. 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 O nie, czemu on tu wchodzi? Dobra. Gościu, gościu, jak to umrzesz, to... Dobra, dobra, odrodziłem się, słuchajcie. O Jezus, o Jezus, lagi, nie mogę się ruszać. Pomocy. O. Odcinek z nowej gry, a więc koniecznie wpadajcie na kanał. Odcineczek. Strzały Leona. O nie, o nie, ała. Leon, Leon tam jest, Leon. O, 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 o. Jest prawie Leona zabiłem. Prawie. O nie, zaraz umrę, słuchajcie. Trzeba szybko do krzaków wejść. Patrzcie, umarłem. Ale słuchajcie, prawie to wygrałem. Znaczy nie wygrałem, tylko prawie przeżyłem tam. O, dobrze, dobrze, dawaj, dawaj. Wait, nie, nie! Co za gościu, dobra, nieważne. Znowu przegraliśmy, fajnie, bardzo fajnie, bardzo się z tego powodu cieszę. Może zagram w inną jakąś gierkę, może walkę z robotami, ale słuchajcie, mam tylko jeden bilecik. Dobra, może weźmiemy sobie El Primo. Dawajcie El Primo. El Primo czy Colt? El Primo. Dobra. Ja El Primo trochę lubię, on jest mocny. Ostatnio lubię nim grać. Dobra. Ja sobie tu będę stał i nic nie robił. Znaczy nie, że nic nie robił, tylko będę tutaj stał i bronił. Do widzenia. Miło było pana poznać, ale już nie. Pana też było miło poznać. Mm. Mm. Aha, czemu gościu się kręcisz? O, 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 gościu. Miło cię poznać, ale do widzenia. Żarty się skończyły, do widzenia. Ja takich ludzi nie lubię, znaczy to nie są ludzie, ale... O, dzień dobry, dzień dobry, dzień dobry, do widzenia, do widzenia. Ała, o, umieram, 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 umieram. O, dzięki, że mi pomogłeś. Dobra. Mm. Ja sobie, te, ja sobie tego ulta zostawię, jak będzie robot. O, dobrze. To teraz ty. Patrz. Trrr. O. Dobra, uwaga. Trrr.
Dobra, kozak. Ej, czy ja słyszałem, że robot będzie? Chyba tak. O, tu idzie robot już. Dobra, ja na niego wskakuję. Dzień dobry. Uciekam. Kurde, boję się. Żeby on nam... Ten robot to najgorszy, bo on może nam załatwić ten. O, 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 szybko. Zabiłem, zabiłem. Patrzcie, patrzcie. Trrr. No i gites, majonez. Co, gościu, się kręcisz tak? Dobra. Dobra. O, idzie tu. Słuchajcie, może to znaczy nie wygra, tylko mi się wydaje, że tak z pięć minut wytrzymamy. O, i gościu. Ale oni mocni już są. Mm. Dobra. Ja tam nawet nie chcę podchodzić, bo się boję. No i gites. Teraz o nie, o nie, o nie. Oni nam stąd strzelają. Dobra. O, tu idzie gościu. Ej, idź. Dobra. Szybko. O nie, robot idzie. Dobra. I słuchajcie, dobrze nam idzie. Patrzcie, już trzy minuty, a my mamy tylko dziewięćdziesiąt dwa procent, znaczy, że dużo. Znaczy nie procenty, tylko nie wiem, jak to się mówi. O, nie dosięgniemy go, ale skok na niego. Patrzcie. Ała, strzela, strzela we mnie. Uciekam, zaraz zrobię fajną ewakuację. Ała, chciałam zrobić ewakuację, tu co. Dobra. Mm. O nie, wszyscy mi poumierali. Znowu umarłem. Ej, słuchajcie, obyśmy wytrzymali te pięć minut. Patrzcie, jaka tu zadyma. Dobra. Idź, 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 idź. Do widzenia. Ewakuację. Jak chciałem ewakuację zrobić, ale się nie udało. Dobra. O nie, on nas... No nie. Szybko! Nie, dobra. Cztery minuty równo. Nie wiem, tak z pięćdziesiąt tych yy, żetonów będzie, tak mi się wydaje. Ile? dwadzieścia trzy, no słabo.
Ale dobra, słuchajcie, to chyba byłoby na tyle z tego odcinka. Nie wiem, jeszcze ja nie mam żadnej legendy, ale zrobię tak. O. Tu kruk wam pokazuję, żebyście zostawili łapeczkę w górę, subskrypcję na kanale, jeżeli jesteście nowi. No i jakiś obojętny komentarz. A ja się z wami żegnam, a więc pa!